Dzień dobry, witamy Was ze stacji kolejowej Szanghaj. Dzisiaj wybieramy się na krótką wycieczkę do Pekinu. Tylko że jakiś typek mnie śledzi.
Tylko nie typek.
<laughs> Pomiędzy Pekinem a Szanghajem jest około 1200 km. My zdecydowaliśmy się pokonać tę trasę pociągiem. Zajmie nam to 4 godziny i 30 minut, bo jedziemy teraz właśnie z prędkością 350 km na godzinę. Tak. Dzisiaj witamy Was serdecznie z Pekinu, chyba stolicy Chin nikomu nie trzeba przedstawiać. Ja jestem w Pekinie już drugi raz, Piotr jest w Pekinie po raz pierwszy. Zanim zaczniemy hardkorowe zwiedzanie, mamy oczywiście napięty grafik. Dzisiaj chcemy zobaczyć zakazane miasto. Musimy coś zjeść. Chcieliśmy iść na dobrze oceniane nudle, ale chyba zrezygnujemy, bo kolejka jest masakryczna.
Ona się jeszcze tam ciągnie za rogiem.
Naprawdę. Weszliśmy do jakiegoś totalnie randomowego miejsca i chyba na dobre nam to wyszło. Bo tak naprawdę jesteśmy na czyimś, słuchajcie, podwórku. <laughs> Ja jestem w ogóle mega pozytywnie zaskoczona, bo myślałam, że te hutongi to jest taki trochę pic na wodę, że to są tam jakieś odrestaurowane części miasta tylko dla turystów, ale okazuje się, że nie, że tutaj normalnie tętni życie, ludzie tutaj mieszkają, sprzedają jedzenie, otwierają mini restauracje, nie wiem, jakieś takie zakłady, na przykład, nie wiem, szewc albo coś takiego i cały czas to wszystko funkcjonuje. Niesamowite.
Jak na razie nasze zwiedzanie jest bardzo nieudolne, zaczynając od tego, że taksówkarz nas wysadził w bardzo dziwnym miejscu, bo już właściwie na terenie Tiananmen i <laughs> przejęło nas wojsko i cofnęli nas jakieś pół kilometra do tyłu, szliśmy tak wzdłuż drogi, po to tylko, żeby zeskanować mi torebkę. Musieliśmy przejść przez security check. I w ogóle przy wejściu na ten teren samego tego placu, no i potem dalej do mauzoleum i tak dalej, no trzeba właśnie tam pokazywać dokumenty tożsamości i tak dalej, więc jakby no spięcie jest olbrzymie. No i potem biegusiem, biegusiem biegliśmy do zakazanego miasta, <laughs> żeby zdążyć na ostatnie wejście jeszcze dzisiaj, ale niestety okazało się, że nigdzie nie wejdziemy, bo wszystkie bilety są wyprzedane do 8 maja, a dzisiaj jest 25 kwietnia, także jestem w Pekinie już drugi raz i po raz drugi nie jestem w stanie wejść do zakazanego miasta. Trudno. Pekin jest raczej spięty, restrykcyjny, w sumie dość przytłaczający i na razie ta wycieczka bardziej nas męczy niż bawi, ale staramy się przerwać tą złą passę i pojechaliśmy troszeczkę dalej od centrum do Temple of Heaven. To jest cały taki park, cały kompleks ze świątyniami, więc mamy nadzieję, że uda nam się trochę odprężyć po kilku nieprzyjemnych sytuacjach.
I've been dreaming of a love. I've been looking up above for someone lately. I've been waiting for someone, been looking out for anyone to save me, baby. I've been dreaming of somebody lately, somebody that takes me and makes me. I've been thinking maybe I've gone crazy, But I want somebody that can really shake me.
Jak kaczka po pekińsku.
To jest mój pierwszy raz. Bo to jest w ogóle nietypowe dla kuchni chińskiej, żeby jeść coś w takich placuszkach. Znaczy, wiadomo, że takie placuszki są znane z kuchni indyjskiej, meksykańskiej, polskiej, naleśniczki, ale
Ale smakuje ci czy nie?
muszę zjeść więcej.
Dostaliśmy wszystkie części kaczki, łącznie z tym, że dostaliśmy skórę i dostaliśmy obsmażone kości, tak, to są po prostu resztki z tej całej kaczki, którą nam podano i również możemy je zjeść.
Smażone kości.
Ja jestem fanką kaczki po pekińsku. Kaczka po pekińsku ma jakiś taki zestaw smaków, który jest moim zdaniem nietypowy w sumie dla kuchni chińskiej. Te składniki, które tutaj są używane i w ogóle jakby całokształt tego, jak to smakuje. Także naprawdę propsuję kaczkę po pekińsku. Wczoraj zasnęliśmy o jakiejś 22. Takie nasze szalone pekińskie nocne życie. Dzisiaj wybieramy się na Wielki Mur. Teraz właśnie zaczynamy naszą drogę na Wielki Mur. Na razie nasze wrażenie jest takie, że Pekin jest dość średnio skomunikowany. Taksówka nie, bo stoimy w korkach. Metro <laughs> ma idiotyczny taki system, że ono chodzi jakby jeździ w kółko, więc żeby dojechać z punktu A do B, jak jesteś w centrum, to czasami musisz się przesiadać 3 razy.
Szczególnie jeżeli mieszkasz w samym centrum.
Tak, dokładnie, tak jak my wzięliśmy sobie...
Wszędzie jest daleko do jakiejkolwiek stacji.
Dokładnie. Nie dość, że ten dystans pomiędzy różnymi miejscami jest na tyle duży, że nie jesteś w stanie iść, a znowu metrem, żeby się poruszać, to jest po prostu pain in the ass, więc no to są na pewno takie minusy. Prowincjonalny dworzec na obrzeżach Pekinu, z którego odchodzą pociągi tylko na bliskie trasy. Wygląda całkiem spoko. Aha, no i oczywiście po pekińsku musi być dodatkowe bezpieczeństwo, czyli nie podejdziemy do barierki, mamy barierkę oddzielającą nas od barierki. Bezpieczeństwo ponad wszystko.
Taking just be. Don't take it.
Jesteśmy na terenie górzystym, przejeżdżaliśmy przez wiele tuneli, jak to jechaliśmy, i stacja, na której wysiedliśmy, również jest wydrążona w górze. Jesteśmy cały czas pod ziemią.
I've been trying to get my weight up, staying prayed up, meditating and taking time away. You always posting up pictures, trying to look like you're winning.
Mamy problem, bo mamy drona. Chcą oglądać nasze paszporty, spisują nas, w ogóle dzwonią po jakichś przełożonych, rozpakowują nasze rzeczy.
I'm writing rhymes in the kitchen, soaking in moments we live in, yeah. You got the nerve to be on me, faking your life for the IG.
Tutaj nie wiem, co będzie się działo.
If you got my number, don't add me, 'cause baby, I'm a player.
Naklejana naklejka. Jedziemy na mur.
Jedziemy. Bilety w ogóle, mieliśmy taką obserwację z Nadią, że tutaj wszelkie takie cable cars, takie wyciągi, takie, no takiego typu jak znacie ze stoków narciarskich, są koszmarnie drogie.
Wyciągi, tak. Są strasznie drogie. My zapłaciliśmy 180 juanów za jedną osobę za dwie strony.
I w sumie jak byliśmy w Emeishan, było podobnie.
Tam strasznie dużo zapłaciliśmy w ogóle za takie rzeczy. Doszliśmy do końca. A przynajmniej doszliśmy do końca tego odcinka, który jest udostępniony dla zwiedzających. Tam dalej już nie ma dostępu. Najbardziej kocham w takich miejscach turystycznych, jak ludzie chcą robić sobie ze mną zdjęcia i pokazują mnie sobie nawzajem palcami. To jest takie, jebać ten wielki mur, tam wielki mur. Patrz na tą białą kobietę, chodźmy sobie z nią zrobić zdjęcie. Zawsze w przypadku takich naprawdę bardzo słynnych atrakcji pojawia się pytanie, warto czy nie warto, czy ten hype naprawdę jest uzasadniony. No i podobnie jest z Wielkim Murem. Co myślisz, Piotr? Warto na Wielki Mur, czy niekoniecznie?
Warto. Warto, dlatego że jest to, mimo że oczywiście cały Wielki Mur nie jest dostępny dla zwiedzających, te części tak, odcinki one są odpowiednio odrestaurowane.
Tak, tylko odcinki.
Natomiast jeżeli jest się tam na górze, to widzi się skalę i ogrom tego projektu.
Tak.
Jest to imponujące w połączeniu z naprawdę piękną przyrodą, tymi wzniesieniami
Jest to imponujące.
zalesieniem tego obszaru. Wygląda to naprawdę pięknie.
Zgadzam się, ja na murze jestem drugi raz i poprzednim razem byłam na innym odcinku, teraz jestem na innym odcinku i uważam, że naprawdę robi to niesamowite wrażenie. Mur wygląda przepięknie i po prostu uderza cię jego ogrom, więc no jednak to jest coś takiego, co warto, że tak powiem, zaliczyć, tak, i zobaczyć to na własne oczy, naprawdę.
Zobaczyć. Czy mogę zrobić Johna Travoltę?
<laughs>
Bo pojechaliśmy chyba za daleko metrem i wylądowaliśmy w Warszawie na Gocławiu. I <laughs> nie wiem, jak stąd dojechać. I tam jest nawet kiosk. Ja nie widziałem w Chinach kiosku nigdy. <laughs> Nigdy. Kropka.
Tutaj trasa łazienkowska. <laughs> Idziemy dalej. Co jeszcze znajdziemy?
Tam są tramwaje, trolejbusy.
<laughs> Trolejbusy. W Pekinie jest jednak cały czas dużo niskiej zabudowy. Ja w sumie się spodziewałam, że te hutongi to będzie tak dwie, trzy uliczki takie na krzyż, a naprawdę w centrum mamy bardzo dużo budynków, które są w sumie jednopiętrowe.
Nie, ale tak naprawdę ta beczka, że jesteśmy w Polsce, ona głównie wynika z tego, że jest sporo bloków, które przypominają te takie bloki polskie z, powiedzmy, z lat 90.
Jedno-, dwupiętrowe. Tak.
Ale one nie są takie jak w Szanghaju 30-piętrowe, albo większe nawet, tylko są takie do 10 pięter.
Tak, bo w Szanghaju one są masywne, naprawdę. Tak, tak. I w ogóle te przedmieścia wyglądają dużo bardziej przyjaźnie tak naprawdę niż w Szanghaju czy innych chińskich miastach, gdzie widzieliśmy.
Tak, no nawet zobacz na tę drogę rowerową, która jest obok nas, która jest szeroka, oddzielona pasem zieleni.
Tak.
W Szanghaju zresztą one są jakby połączone razem z główną jezdnią dla samochodów.
Tak, tak. A my jesteśmy jakby no w ścisłym centrum w tym momencie, więc zdecydowanie no i zupełnie inaczej to wygląda. W sensie Pekin od Szanghaju różnią się bardzo. Na pierwszy rzut oka.
Diametralnie. Mhm.
Wczoraj była kaczka, a dzisiaj wybieramy się na prawdziwy pekiński hot pot, który znajduje się niedaleko naszego hostelu w dzielnicy z hutongami, więc jest mega klimatycznie, jest bardzo pekińsko. Mam nadzieję, że będzie równie smacznie. Tutaj czekamy w kolejce na hot pot. Tutaj za nami jest park, gdzie sobie panie tańczą, dzieci się bawią, a wszystko to się dzieje w mikroskopijnych hutongach, dzielnicy, która składa się z takich malutkich po prostu wąziutkich alejek. No wygląda to mega, mega klimatycznie, naprawdę, nie powiem.
Dzisiaj jesteśmy na prawdziwym pekińskim hotpocie. Tak wygląda, paruje z niego. Je się go z sosem sezamowym, na którym mamy napisane Bei, jak Beijing. I w ogóle jest mega oldschoolowy, nawet zamawianie jest takie klasyczne, gdzie mamy menu i w tym menu musimy zaznaczyć po prostu długopisem, markerem to, co chcemy sobie zjeść. A tutaj już nasze dania są. Hotpot pekiński, zwany też podobno mongolskim, znany jest z jedzenia jagnięciny, więc my zamówiliśmy, jak widzicie, dość sporo jagnięciny i będziemy próbować. Jeżeli chodzi o największe różnice w hotpocie pekińskim, no to oczywiście jest to jego po prostu kształt, jak i to, że cały czas tradycyjnie używa się węgla do niego, a nie jest on elektryczny, tak jak...
I on jest zawsze z miedzi zrobiony.
Tak, jest zawsze zrobiony z miedzi. No i sama zupa ona jest zwykle dużo lżejsza, tak? Nie ma tak dużo przypraw.
Właściwie to nawet tak tradycyjnie się chyba używa czasem nawet po prostu wrzącej wody.
Tak, tak.
A my mamy, właściwie to jest w sumie wrząca woda, tylko z dodatkiem jakichś jagód goji, takich właśnie suszonych daktyli właśnie.
Daktyle jakieś. No i to chyba jest rosół, tak mi się wydaje, że
Znaczy ja mam wrażenie, że w ogóle oni nam podali najpierw mięsa po to, żeby wygotować trochę właśnie tę jagnięcinę i żeby ten wywar nabrał trochę takiego właśnie takiego smaku i aromatu jagnięciny, a później przynieśli nam całą resztę. Wydaje mi się, że to nie jest przypadkiem, że to tak się robi.
no właśnie, może w tym jest jakaś metoda.
Ale jeżeli ktoś ma jakąś wiedzę na ten temat, to może mnie poprawić. Nie obrażę się tym razem.
Więc na pewno ta zupa, która jest serwowana, jest inna. No i też inne jest to, że nie używa się takiej mieszanki sosów, tylko zwykle bazuje się po prostu na tym sosie sezamowym, tak? Więc no ten hot pot jest taki prosty, tak?
Bardzo prosto.
Taka prostota tutaj uderza, jeżeli chodzi o jego charakterystykę.
Wstaliśmy wcześniej, żeby polatać trochę nad naszą okolicą, ale okazuje się, że calutki Pekin jest...
Nie wiem, czy to będzie widać, ale tu jest, i strefy na siebie się nakładają czerwone po prostu.
Tak, tak. Cały Pekin to jest no-fly zone.
Jedna, no więc nie jesteśmy w stanie zupełnie odlecieć.
Nie, niestety, nie da się. Nic nie jest stracone, jesteśmy w bardzo ładnej dzielnicy, gdzie jest dużo starego chińskiego budownictwa, to są tak zwane hutongi, więc pokażemy wam je po prostu z ziemi. <laughs> Pekin poza tym, że jest dość restrykcyjny i zanieczyszczony, ma również inną twarz i to jest twarz, która nam się bardzo podoba, bo tutaj jest cały czas bardzo dużo starego budownictwa. Nie chcę uciekać do takich truizmów, ale to miasto jest takie chińskie. I to chińskie w taki sposób, którego w sumie my wcześniej nie doświadczyliśmy. Jest dużo parków.
No szczególnie mieszkając w Szanghaju.
No zdecydowanie.
Ale to wynika z tego, że ten typ budownictwa, znaczy umówmy się, bardzo często stare budownictwo chińskie było budownictwem niskiej jakości.
Tak.
I to nie jest tak jak w Polsce czy w Europie, że te stare kamienice chce się remontować.
Tak, tak.
Tutaj raczej się po prostu wyburza te budynki.
Nie, oni, tak, i ci ludzie bez sentymentu się przenosili z tych małych budyneczków do wielkiej płyty, bo po prostu te domy im się źle kojarzyły. Tam nie było kanalizacji, to się rozpadało.
Z tym też oszczędność, tak, no większa efektywność w gospodarowaniu miejscem, którego, no umówmy się, przy takiej populacji nie ma za dużo, więc trzeba też jakby przy planowaniu miast myśleć o tym.
Tak. Tak, tak.
Natomiast tutaj faktycznie jest inaczej, bo te budynki służą ludziom. To nie jest taka wydmuszka turystyczna, tylko naprawdę tutaj ludzie żyją.
Tak. To nie, właśnie. Tam ludzie żyją, mieszkają, przychodzą do tych parków, spędzają sobie czas.
Więc to nadaje tym miejscom, tym hutongom zupełnie inny charakter.
Jest to coś nieprawdopodobnego i ja trochę się śmieję, że my po 4 latach w końcu znaleźliśmy Chiny w Chinach. <laughs> Przed wizytą w Pałacu Letnim poszliśmy coś przekąsić i wybraliśmy się do restauracji chińskiej muzułmańskiej. Jak nie wiecie w ogóle, co jeść w Chinach, to te restauracje są zawsze dobre, to jest proste jedzenie i ono jest zawsze smaczne i jest zawsze dobrze przyrządzone.
Tak, mimo że one są wszystkie niepołączone ze sobą, to one są jak chain. Tam wszędzie możecie spodziewać się tego samego. Mniej więcej o podobnym smaku.
Zwłaszcza polecamy wszelkiego rodzaju makarony, bo to jest zawsze dobre. Chociaż ta restauracja, w której my jesteśmy, jest bardzo ciekawa, bo zwykle w tych restauracjach nie można pić alkoholu, ale jak widać, tutaj pozwalają zamówić sobie piwko. Na koniec naszej pekińskiej wycieczki wybraliśmy się do letniego pałacu, który w sumie tak naprawdę jest olbrzymim parkiem i całym takim kompleksem budynków pałacowych i wszelkiego rodzaju świątyni. I jest przepiękny. W Chinach w bardzo wielu miejscach kasy do kupowania biletów są już pozamykane. Zamiast tego mamy megafon, z którego pani nam mówi, że żeby kupić bilety, musimy zeskanować kod QR, czyli tak jak mówiłam wcześniej, bez telefonu, bez płatności elektronicznych niewiele jesteśmy w stanie zrobić.